Gdzieś to dzisiaj pojechaliśmy. Miałem takie bardzo nietypowe warunki dzisiaj, witam was bardzo serdecznie, ale jako że Kaufland uruchomił swoją najbardziej rozpoznawalną promocję, czyli dwa plus jeden, postanowiłem się przejechać do tego marketu, tam jest przede mną jeszcze parę innych marketów, zobaczyć przy okazji, jakie są nowości, czy może figurki będą, może uda mi się parę figurek jeszcze zdobyć. I może coś w Kauflandzie uda mi się akurat wyrwać, bo mam dwa Kauflandy po drodze, więc jest szansa na to, że coś będzie, a że zatowarowanie znakomite, więc oczywiście krakowski tylko i wyłącznie. Więc warto się przejść i może jakiś staroć fajny będzie do wzięcia, choćby czołg A T, jakby jeszcze był, to bym się nie obraził, zdecydowanie bym sobie akurat kupił z dwie sztuki, że chciałem za darmo wziąć, to zawsze tam cokolwiek jakby akurat fajnie do armii to pasowało i figurki mam bardzo dobre, teraz dość mocno poszukiwane, może coś z nowości będzie, wątpię, wątpię, ale no zobaczymy. Więc zdecydowanie warto przejść się do tego marketu, o tu tutaj, do tego Kauflanda przejść się, zobaczyć jakiegokolwiek, którego macie i może akurat będzie u was coś fajnego, więc idziemy zobaczyć akurat w naszym pierwszym pit stopie dzisiaj. I co zabawne, zatowarowanie jest całkiem niezłe, bo mamy całą masę Friendsów, to w cenach powiedzmy jakichś genialnych, bo sto dwadzieścia dziewięć złotych to nie jest jakieś zachwycające, ale przy tej promocji, która jest, to akurat spoko może wypaść. Mario, Księżniczek, ale i Minecraftów. Minecraftu coś sobie interesowało dwieście siedemdziesiąt dziewięć, nie, siedemdziesiąt dziewięć za to, czterdzieści dwa za to, sto dziewiętnaście za to i sto dziewiętnaście za króliki. Tamtym zastanowię, bo to fajnie wpadało w pakiecie plus trzeci taniej. Świnka tak sobie i to tyle tak naprawdę. Z Potterów to jest nie chodzi w ogóle, się nie opłaca kompletnie brać. Z Ninjago coś mamy ciekawego w interesującej cenie. Nic. Kompletnie nic, parła przeznaczenia cztery plus też nie, ale Marvel. Marvel spoko wypada, bo jeszcze Gargantos jest, który opuścił już nasz padł piękny sprzedażowy i w dużej ilości tutaj pięć sztuk co najmniej i ten mech Ironmana, który mnie przekonuje i to nie wiem, czy nie wypadło. To muszę sprawdzić, czy nie wypadło, więc zastanowię bardzo mocno sprawdzić jakaś cena w necie. To też był zestaw, który był usunięty, więc Marvela jest tu masa. A z City jakby ktoś potrzebował, to bez szału jest to albo wszystko to, co jest wszędzie dostępne. Stuntsy, cztery plusówki, to się nie opłaca, bo sto dziewiętnaście złotych wychodzi. Ta stacja przesiadkowa też nie jakaś dobra oferta. Furgonetka, w jakiej cenie? siedemdziesiąt jeden. Tak, bez szału, ale tam z boku jest coś lepszego, wiele fajnego, co już widzę, co mnie interesuje. A mowa tutaj zarówno o Speed Championach, jak i Star Warsa, bo do Speed Championów jest parę fajnych strzałów, to wypadło dość fajnie. Jak na dwa plus jeden gratis, to by spoko wypadało. E, tamte Speed Championów są też wypadają nieźle. Londyn jako jedna sztuka też niczego sobie jest i reszta Speed Championów też wypada w niezłych cenach, można było to osiągnąć. Jeżeli się teraz ktoś powiedzmy Lotusy są, Elwy są i też wziąć Koenigsegga jednego. Poza tym reszta tutaj wszędzie bez szał jakiegoś. Szczerze, jak na pierwszy Kaufland, który odwiedziłem tutaj akurat, to tu zatowarowanie było spoko. Po tym, co mi znajomy rano przysłał zdjęcia, jak wyglądało w innym Kauflandzie, była tragedia tak naprawdę. Ludzie się rzucili podobno, jak to zwykle bywa u nas w Krakowie, rzucają się na towar określony. Osoby te same za każdym razem jest, bo te same osoby tam się pojawiają, kupują. Więc pojedziemy jeszcze do jednego Kauflanda. Tam bankowo też będzie dość duże zatowarowanie tego, co mnie interesowało. To na pewno tylko te Speed Championy bym chciał zgarnąć, które by były, bo tego mi brakuje, tego Astona mi brakuje. I jeszcze coś tam pewnie jednego łuknego Minecrafta, te króliki mnie bardzo kuszą, bo akurat spoko by cenami wtedy wyszła.
I zobaczymy, co dalej. Na razie przejedziemy się, zobaczymy akurat, jak jeszcze w innych sklepach wygląda z ciekawymi towarami na półce, bo teraz kolejny w kolejce jest Carrefour po figurki, drugi Carrefour i zobaczymy, co jeszcze. No i Carrefour, drugi po prostu, jeden z mniejszych, ale nowości widzę, że mają akurat, które są, bo zarówno mamy ten nowy zestaw z Boba Fettem, nie opłaca się, czterdzieści pięć złotych, klony znalazłem. Ze Speed Championów to jest spoko towar i mam tego nowego Skyline. Szczerze to myślę, że go nie wiem od razu, bo i tak i tak w necie lata mniej więcej w cenie katalogowej. I również pierwsze te pudełka z tymi mechami nowymi. Thanos, jej, sześćdziesiąt dziewięć złotych. Z tym czekam, jak spadnie do około czterystu złotych, to akurat sobie wezmę. Ze staroci mamy ten zestaw i ten zestaw, to pamiętam chyba do tej pory na Amazonie za dwadzieścia pięć złotych, muszę się upewnić, ale również mamy tego Ghost Ridera. Pierwszy raz w pudełku jest z tym Ghost Riderem w ogóle. Jak byłem w ostatnim Lego Store, to nie zwracam aż tak wielkiej uwagi, ale też Marvel, ten piękny zestaw mamy. Jakby ktoś chciał, no, ceny wiem, jak to wygląda. Coś tu jeszcze mam interesującego z nowości. Minecraft. W cenach zaporowych. W żadnym salu króliki tam widzieliście, że było po sto piętnaście złotych, to są po sto sześćdziesiąt złotych. Nie opłaca się w ogóle lisów tak samo. Bo po stówce Ninjago Daszał City. Ale z nowości jest Ninjago. O, to nowy malutki mech, ale to pudełko jest masywne. Nie wiem, jakie maleństwo i takie masywne pudełko zrobili? Strasznie duże. City coś mamy ciekawego? Żuraw, świnki, szpital za trzysta pięćdziesiąt dziewięć to jest bez szału. Czułem tak minus siedemdziesiąt procent tak reklamują, ale cały czas jeszcze to jest. I to jest bardzo kuszące. Mimo tego, że to zalega. Elementy są spoko, wiewiórki za pięćdziesiąt złotych. Dużo tego jeszcze zalega. Hmm. I to jest pytanie za sto punktów. Co zrobić tak naprawdę, bo jedną sztukę mam już, wziąć jeszcze jedną sztukę. Się zastanowić muszę, bo to tak naprawdę tylko się pod orzechy się to bierze i bierze się pod te wiewióry, to są nic ponadto. To jest cały strzał odnośnie tego, ale to będę zastanawiać. Coś tu jeszcze mamy ciekawego z Friendsów? Nie. Ale za to minifigurki są, ale ktoś mnie uprzedził i przegrzebał się na wszystko co lepsze. Jeszcze jeden Carrefour po drodze, zajrzę do niego. Czy coś tam będzie ciekawego? Króliczek, Rafa... Docy stare zadyszkę, o. Ale Boże, jakie zmasakrowane te docy. Które to są ta seria doców, tak swoją drogą? Ta. Dwie paczki tego mam, to nie chcę więcej kolejnego. Friends Teatr jest za trzysta sześćdziesiąt dziewięć złotych. Necie jest tani o wiele. Miki i nic więcej nie ma. Ale nowe Friendsy są za to. To mnie bardzo kusi na maksa, że sobie przynajmniej jeden zestaw z tego wziąć. Zobaczę, jak to zbudowano, bo to takie interesujące jest na maksa. Szczególnie z tym Grumpy Catem. Ten Grumpy Cat z tym wygląda bardzo kusząco. I ten piesek na wózku też mnie akurat tak zastanawia. Coś muszę wziąć z tej serii nowych Friendsów. Na pewno z tych mniejszych też wezmę, mimo tego, że fanem tych wielkich leczek nie jestem, ale ciekawe mnie na maksa te nowe odlewy zwierząt, które zrobili. Co jeszcze?
I chyba to tyle. Postój numer dwa za mną, jeszcze widać ten piękny market z tyłu, tam ten Carrefour, to jest jeden z mniejszych, który w Krakowie mamy. Idę teraz do kolejnego, więc tego pikniku w parku nie brałem. Wiem, że akurat w tym kolejnym Carrefourze na pewno też on raczej będzie, więc jak wam będzie, co wezmę jedną sztukę tego, niech se leży. Jak coś, to kiedyś wyciągnę wiewiórki, bo to mi się zdaje, że nie ten mold wiewiórki usuną za jakiś rok, dwa i znowu będzie dość mocno popularny i poszukiwany wiewiórka, mimo tego, że jest w każdym secie tak naprawdę dawana ta wiewiórka i na tony tego mamy, to i tak, i tak kiedyś ludzie mogą tego poszukiwać w bardzo dużych ilościach. Więc zobaczymy w kolejnym, jak to wygląda. I może figurki będą nieprzemacane, oby, bo tu tylko jeden karton minifigurek. Jak byłem w Czyżynach dwa dni temu, były dwa kartony minifigurek. Udało mi się zgarnąć jeszcze to, co potrzebowałem, bo paru osób mi prosiło, zgarnij mi falconów. Zgarnąłem falcony, jakie były, dałem to znajomym i mają już swoich falconów w kolekcji, bo cały czas jest problem na max, żeby falconów akurat zdobyć w jakiejkolwiek nawet jednej sztuce. Zresztą co widzieliście tutaj, nie ma nic. I tak jak mówimy, idziemy tam, gdzie widać ten napis taki jeszcze wystający ledwo. <laughs> Co kiedyś był taki ładny, duży, teraz mniej najmniejszy i zostały kontury tylko i wyłącznie. Akurat po tym napisie. Zobaczymy, bo to jest akurat największy Carrefour w Krakowie, przynajmniej jeden z największych Carrefourów w Krakowie. Może tam będę jeszcze saszetki, może. Kolejny pit stop Carrefour i jak widzicie sto dziewięćdziesiąt dziewięć złotych, to to co mieliśmy w Kauflandzie za sto pięćdziesiąt złotych. Do Kauflanda się cofnę, ale nie będę się cofać, bo będę miał jednego jeszcze po drodze. Pozostałe Speed Championy to się akurat nie opłacają i jeszcze Grogu sama sobie to chciał, pod korek jest akurat zapchane. Z nowych Speed Championów ten nowy Technic z Monster Run. To jeszcze Technicsy małe z tych, tu mamy Minecraftu akurat miałem pod korek, to mi przyszło, więc tego nie muszę. To jest po czterdzieści cztery złote, musimy zobaczyć na necie, to po ile to lata. Że nie stanie, to jest żabka jest bardzo fajna, mi ta żabka kusi na maksa i ten glutek też. Hmm, zobacz, po ile na necie to jest. Czego nie wyknąć. E, coś jeszcze mamy? Nic, pandy też strasznie tak samo to wszystko co tam jest. To widzieliśmy. Jest N jeden, jakby ktoś potrzebował, to akurat dużo to N jeden. I mini saszetki, jej! Jakby ktoś potrzebował, to są ale przegrzebane, wszystko co są lepsze wyciągnięte jest, nie ma nic takiego, żeby dało się wyciągnąć wartego uwagi. Mm, z nowości, a tego samochodu jeszcze nie widziałem. Z, z pięknym soczkiem. To gdzieś na tam będę ciągał, jak będzie tańszy o wiele. I ten nowy terenowy, nie wiem, mnie to jakoś nie przekonuje w ogóle ten terenowy za królikiem, który jest fajny, albo zającem nie powiedzieć, to nie ma nic lepszego. Akurat do wzięcia. I Friendsy, wszędzie to sobie było. O, ale to jest. Ten, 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 jak się nazywa? Katamaran Moina. To widzieliśmy Lego Store, czekam na promocję na ten set, jak będzie gdzieś. Z dotców nic. To tyle. Wiecie co, ale jedną rzecz się zdecyduję na pewno. A mowa tutaj o saszetkach, wezmę sobie koalę jednego, bo potrzebuję koalę jeszcze jednego, chcę mieć, później tego moltu znowu nie będzie, a będę chciał mieć zwierzaka jednego więcej. Mam już jednego koalę, chcę jeszcze jednego, więc sobie jednego koalę na pewno wezmę. Akurat i sprawdzimy ten set po ile lat. No dobra, jednak tego nie wezmę, bo jest o ponad dychę taniej w necie, więc bardziej opłacalne. Ale dwie saszetki wezmę. Jedną dziewczynkę na koniku, a drugą tego gościa z koalą. Dziewczynka na koniku będzie fajnie pasowała do księgarni, a jak znalazł, akurat mi tego też brakuje odlewu tam do mojej księgarni. Jej.
Aby ktoś się pytał, jakie są saszetek w Carrefourze? siedemnaście złotych.
Siedemnaście złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy.
Dzięki za pomoc. Takiego troszkę dziwnego kąta będzie nagrane, no ale cóż, czasem trzeba, bo trzeba jechać dalej akurat na łowy. Ja co ogarnąłem tak naprawdę te saszetki na moje pasażera, bardzo dobry pasażer tu akurat jest, który nie wymaga <laughs> za dużo zainteresowania i zapięcia pasu, więc bardzo dobrze z tej strony sobie leżą i czekają. W tym Carrefourze dało się ogarnąć jedną rzecz akurat, co mnie nie dziwi w ogóle, że najbardziej chodliwymi figurkami są Falcony. To mnie akurat nie zdziwiło w ogóle i nie dziwi mnie nadal, że Falcony są poszukiwane na maksa. Genialnie zrobiona figurka i dobre akcesoria ma tak naprawdę za kwotę osiemnaście złotych. Tak, osiemnaście złotych, bo tyle były tutaj. Dostajemy kawał dobrej figurki do naszej kolekcji. Każdemu akurat polecam ogarnąć, jak macie możliwość, weźcie sobie te minifigurki, bo są dobre w jak największej ilości, bo później znowu będzie problem, że dorwać choćby sokoła, który tam jest, to będzie jedyna możliwość. Tak samo to z koalą też wam polecam wziąć sobie, bo akurat to z koalą wziąłem saszetki tutaj. Jedną całą sztukę na razie, bo będę wam w późniejszym czasie jeszcze dodatkowo pewnie sobie dwie sztuki wezmę. Plus tą panią na koniku, albo będzie dziewczynka na koniku, to też jest strzałem w dziesiątkę, jak dla mnie jeden z lepszych moltów, który wykonali akurat w przypadku tej miniserii. I oby jeszcze w innych marketach się pojawiły te minifigurki, bo sami widzicie na pewno, jak szukacie tego. Nie ma tego towaru, tego co akurat zainteresuje nigdzie dostępnego i też jest po prostu tragedia. Ludzie kupują to, wystawiają na maksa po internecie, widziałem już przeróżne dziwne oferty, wystawiają na necie choćby Falcona za sześćdziesiąt siedemdziesiąt złotych jedną sztukę. Cuda, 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 cuda. Wiadomo, tam jest interes, tam ludzie akurat są jak największy ten interes sobie zrobić, co mnie zresztą nie dziwi kompletnie akurat takie coś. Tak swoją drogą, taki, tak, takie dziwne vlogi jak teraz, tak jadę samochodem i gadam sobie tak w tle do was akurat, kiedy to będziecie oglądać, sprawia mi taką dziwną małą przyjemność. Tak jakbym miał dużą widownię właśnie przed sobą, bardzo dużą widownię i nie czuję się taki samotny podczas tych podróży samochodem, mimo tego, że mam tu radio i taki dziwnego kąta kamery, to i tak, i tak jest to bardzo fajne. <laughs> Dobra, jedziemy dalej, zobaczymy, co jeszcze uda się jeden Kauflandzie ogarnąć i chyba jeszcze mam oszołoma po drodze, z tego co kojarzę. Podejdziemy też do oszołoma, zobaczymy, może w oszołom też będą akurat te minifigurki, ale to się zobaczy. To nie mój kochany pasażerze, który tutaj siedzisz? A mogę sobie wyobrazić, że to wy siedzicie obok. Taka lekka incepcja. Doklejcie tutaj siebie. Więc jedziemy dalej akurat na dalsze zakupy. No, kapelanka w Kauflandzie to tak, powiedzmy szczerze, listu nie ma kompletnie. Luigi dużej ilości jest akurat do City i puste półki. Kompletnie nic nie ma, straszne dziury akurat tutaj są zatowarowane, co jedynie całą masę widzę tych zestawów z Hidden Side restauracji po korek tego to jest zapchane. Ale tak więcej nic, ani Gargantosów nie ma, ani Speed Championów nie ma, została jedna przejażdżka z Batmanem. To jeszcze jest w sprzedaży, tego akurat poczekam na promocję będzie. Z Hidden Side'ów to to jeszcze jeden ten został zestaw. Niechodliwe Hidden Side w ogóle się nie opłaca. Ale hełmy nawet wyszły. <laughs> Straże, wszystko. Ale tutaj przeczebili już ludzie, co byli przede mną. Niestety, ale jak widzieliście w tym Kauflandzie, nie było kompletnie nic do wzięcia.
Wszystko zostało wymiecione przez handlarzy naszych lokalnych, ewentualnie przez kolekcjonerów, co wątpię, bo zazwyczaj akurat te promocje w Kauflandzie dwa plus jeden w Krakowie mają jedną rzecz dość wspólną ze sobą, a mianowicie, że jak one zaczynają się w Krakowie, jest pewna grupa osób, dokładnie z tego co wiem, dwa sklepy, które przychodzą, wykupują wszystkie lepsze zestawy, które są typu minionki, typu Speed Championy i tym podobne. W późniejszym czasie odsprzedają je na różnych portalach aukcyjnych z zyskiem, bo nie się zysk na tym jest. Bo jeżeli byście kupili zestawy, które tam były, choćby te Speed Championy, trzy sztuki tych Aston Martinów, jeden zestaw macie gratis, więc powiedzmy rekompensuje wam mniej więcej akurat zakup tych zestawów, ten jeden gratisowy, pozostałe te dwa zestawy, jesteście troszkę do przodu na tym, więc powiedzmy coś na tym wyciągniecie. Że to taki rynkowny biznes musi być, skoro za każdym razem jak są promocje ludzie wykupują to, ale poza tymi zestawami, które są ogólnie dostępne typu ten Aston Martin, również często gęsto Kauflandy mają to siebie, że są tutaj stare, wyprzedane już zestawy, których nie da się już kupić w normalnej dystrybucji, tak? To choćby było z minionkami jeszcze do niedawna na święta Bożego Narodzenia, co minionki były hitem sprzedażowym, każdy kto miał minionki, to takie duże główki, co były minionków, takie dwa zbudowane, chodziły one w absurdalnych cenach po czterysta złotych, ludzie byli w stanie zapłacić za nie na necie, co jak dla mnie to było straszne akurat na maksa, że takie ludzie płaci pieniądze, a w Kauflandach były do kupienia z tego co pamiętam za dwieście trzydzieści złotych. Ludzie robili na tym kosmiczne biznesy tak naprawdę, sprzedając je z ogromnym zyskiem, to sobie oczywiście co udało im się dorwać, co takie lekkie było dla mnie zdziwienie bardzo mocno, że akurat ten zestaw będzie hitem sprzedażowym tegorocznych świąt. Co zabawne, że było takie było parę nieoczywistych strzałów typu chomiki, bricksheadów i co mówiłem to wiele razy na live'ach, jeszcze paręnaście innych rzeczy też bardzo akurat ciekawe pod tym względem. Więc Kauflandach akurat tych nie siadło nic. Mam nadzieję, że jak cofniemy się do tego pierwszego Kauflanda, który tam mamy, cokolwiek będzie akurat do wzięcia jeszcze e, dobrego z tego, co tam zalega, taka moja mała nadzieja pozostała. Co, jedziemy do Bronowic, zobaczymy, czy w Bronowicach w Oszołomie nowe będą minifigurki. I tyle, bo potrzebuję tak cały czas jeszcze dwie sztuki Falconów dla znajomych potrzebuję ogarnąć. Mnie prosili, żeby im Falconów zdobyć, akurat, że jadę ko-, po-, koło tego marketu, to podjadę, zgarnę i niech mają już do swojej kolekcji również. A w Oszołomie, w Bronowicach kompletnie nie ma nic z nowości. Bardzo mało mają to urwanie. Parę bombowców widzę i tak poza tym to pustki ogromne. Jej, nawet figury nie ma nowych. A nie, sorry. Ninjago jest nowy. To jedyna rzecz, która się trafiła tutaj, to Ninjago, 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 Ninjago i nic ponad tym. Tragedia. Ani fiksu. Po fiksu nie przyjechałem, a tu fiksów nie ma. I jeszcze z Francji widziałem ten nowy set. O. Jakby ktoś chciał, to jest też dostępne w cenie zaporowej. W życiu bym to nie zapłacił. Więc lecę dalej szukać figurek. No i to tyle na dzisiaj za zakupów. Szczerze, Oszołom nie wypali w ogóle. Nie wiem, bo co tu przyjechałem do tego Oszołoma. No dobra, liczyłem na to, że będą minifigurki, ale z tego liczenia to wyszło mi tyle, co nic. <clears throat> Nawet tam, jak sami widzieliście, nie było zestawów żadnych fajnych, wartych zainteresowania. Kompletnie nic, zero, nul. I to akurat duży problem był, bo jeden bombowiec, trochę z Friendsów setów, no i to tyle, czyli to tak naprawdę nic nie zmienia. Pozostaje mi tylko jechać teraz do Kauflanda, jak będę wracał, ogarnąć to, co będzie mnie interesowało. No i tyle, o ile jeszcze zostanie, bo też jak nie zostanie, no to bywa.
Jak to bywa, mogłem brać od razu, jak byłem tam na miejscu, a że wyszło jak wyszło, no to, to, to też akurat czasem tak w moim wypadku jest, że zostawiam to na później i później żałuję tego. Jak nie teraz, to na innej okazji trafi się. I dzięki za dzisiaj, do zobaczenia następnym razem przy takim kolejnym luźnym vlogu dziwnym na maksa z jazdy samochodem, z zakupów i z czegoś jeszcze nie wiadomo, co wypali. Bawcie się dobrze i udanego dnia. Na razie.